No siema. Kurde, dawno nie było nic nagrywane na YouTube'a, ale postanowiłem, że, że coś tam powoli zaczniemy sobie z tym ruszać. I pierwszy materiał, który wrzucę, chciałbym potraktować bardziej jako taka forma wyrażenia swojej opinii, może jaki mini podcast, dlatego nie musicie się skupiać, nie musisz się skupiać na tym, co dzieje się na ekranie, bo ja tu po prostu będę e, latać i <laughs> zbierać sobie skałki, roślinki. Bardziej chodzi mi o poruszenie samego tematu. A sam materiał chciałbym nagrać powiedzmy na one-shota z jakimiś tam powiedzmy małymi cięciami, kiedy będę nabierać powietrza, będę mieć jakąś zwiechę czy coś takiego. No ale summa summarum będzie to, nazwijmy to materiał na one-shocie z tematem, który no, na pewno widzisz w tytule, bo właśnie to chciałbym poruszyć. I nie przedłużając, ja już sobie zacznę latać po mapce i zbierać i, i przygotowałem sobie taką krótką listę, którą bym chciał się wspomagać, żeby to jakoś tam w miarę sprawnie szło. No i zaczniemy sobie od tego, od kiedy tak naprawdę ja zacząłem latać klucze, od kiedy gram, a zacząłem grać w drugim czy trzecim miesiącu trwania Shadowlandsów. Oczywiście nie od razu zacząłem latać klucze, na początku nawet nie wiedziałem, co to tak naprawdę jest za content. Dopiero gdzieś tam bliżej maksymalnego levela sobie to wszystko zacząłem tam układać, ale co ważne, bardzo późno zacząłem interesować się rzeczami typu chociażby rotacje na postaciach, czy mechaniki, jakie robią moby, bossy i tak dalej właśnie na instancjach. To tak naprawdę zacząłem sobie gdzieś tam śledzić dopiero w Dragonflightie, a w Shadowlandsach to było bardziej tak, że jeśli miałem z kim pójść na klucz, to sobie po prostu szedłem. Jeśli nie miałem, to po prostu się zapisywałem. Zaznaczę, że grałem wtedy Ench Shamanem, który był totalnie over meta, a pomimo tego nie miałem problemów z tym, żeby zapisać się na jakiś klucz. Nie musiałem latać tylko swoich, ludzie normalnie mnie dodawali i nawet pomimo tego, że no biłem strasznie niski damage, bo nie interesowałem się rzeczami typu legendarka, która wtedy była dość mocna, nie wrzucałem żadnych enchantów do itemów i tak dalej, po prostu grałem sobie jak taki typowy casual, a ludzie byli bardziej skłonni do tego, żeby w razie czego coś mi wytłumaczyć i tak dalej. Wiadomo, zdarzały się sytuacje, w których ktoś tam mnie próbował zwyzywać czy coś, ale bardzo rzadko dochodziło do tego, żeby ludzie wychodzili, wychodzili z klucza. To naprawdę było rzadko spotykane, tak mi się wydaje, przynajmniej ja tak to zapamiętałem. Z, z Shadowlandsów, co mógłbym powiedzieć, no to tyle, że w chyba dwóch czy trzech sezonach wbiłem K S M a, pomimo że nie umiałem totalnie grać, no ale jakoś to się tam udawało. Potem przyszła kolej na Dragonflighty, które na początku sobie dość mocno odpuściłem. Wbiłem tylko tego szamana, którym grałem w Shadowlandsach, na maksymalny level i odstawiłem WoWa tak naprawdę do początku drugiego sezonu Dragonflightów, w którym właśnie stworzyłem tego druida, na którym jestem teraz. No i tutaj zaczęła się taka przygoda, że wkręciłem się w granie healerem i zacząłem się tym interesować, oglądać jakieś tam guidy, pytać ludzi z gildii, oglądać cho- chociażby poradniki dotyczące rotacji, czy mechanik, jakie tam są na tych dangach i tak dalej. Także tam już chciałem wejść na troszeczkę wyższy poziom. No i wydaje mi się, że mi się to w miarę udało, bo w pierwszym sezonie moim, czyli drugim, Dragonflightów udało mi się wbić bodajże dwa tysiące dziewięćset Rio, czy coś takiego, około dwa tysiące dziewięćset. Potem w trzecim sezonie już naprawdę się wkręciłem i tam wbiłem ponad trzy tysiące Rio, jeśli się nie mylę, a czwarty sezon praktycznie trzy czwarte odpuściłem z racji tego, że miałem jakiś tam natłok obowiązków w życiu prywatnym i chęci do gry też były zdecydowanie mniejsze. Ale z tego, co też zapamiętałem w Dragonflightie, to pomimo tego, że w drugim sezonie pojawiła się tragiczna meta, w której to na dungi były brane tylko augi, paladyni w tanku, a nie, przepraszam, były, byli druidzi w tanku, holy paladyni, augi, magowie i bodajże priści. Tak wyglądała meta przez większość sezonu i ja jako druid miałem bardzo ciężko zapisać się początkowo na jakieś klucze. Potem było troszeczkę łatwiej, ale i tak y, głównie opierałem gameplay na tym, żeby latać swoje klucze. Trzeci sezon troszeczkę pamiętam, że to zmienił, ale też nie jakoś drastycznie. Także ta, tutaj w porównaniu do Shadowlandsów zaczęła już iść nam równia pochyła w dół, jeśli dobrze to w ogóle nazywam. No ale już przestawało się robić ciekawie. Do, co do czwartego sezonu nie jestem w stanie się za dużo wypowiedzieć, bo totalnie jakbym wyparł go z pamięci. Nie pamiętam totalnie, co się działo w czwartym sezonie. I tak powoli przechodzimy sobie do tego sezonu y, The War Within i uważam, że odkąd gram właśnie ten content Mythic Plusowy, bardziej lub mniej świadomie, to jest to najgorszy y, sezon pod względem podejścia ludzi do ciebie i tak dalej. Bardzo ciężko jest y, po pierwsze zapisywać się na klucze, ale to też właśnie zaraz poruszę. A może nawet i teraz przejdziemy sobie do tego punktu, który nazwałem sobie sposób zapraszania ludzi do party i wygląda to tak, że po moich obserwacjach y, ludzie dodają cię na klucz bardzo często w momencie, w którym ty już go masz go, w którym ty masz go zrobionego, czyli powiedzmy szukasz sobie Arakary dziewiątki, zapisujesz się na nią, ale jeśli ludzie, którzy tworzą to party, widzą, że ty nie masz tej Arakary na dziewięć już zrobionej, to bardzo niechętnie cię na nią zapraszają. Uważam, że jest to bardzo bezsensowne, bo sam od jakiegoś czasu, jeśli już latam na klucze, a robię to bardzo rzadko, to wychodzę z założenia, że wolę dodać osobę, która danego klucza nie ma jeszcze zrobionego w czasie, bo uważam, że bardziej jej się chce dokończyć w ogóle ten klucz, bo jakby jest to dla niej jakiś upgrade, a większość osób, które latają ten klucz, który już mają zrobiony, to po prostu albo po kresty, albo po jakąś tam bisówkę, której jeszcze nie mają. Także wychodzę z założenia, że rzeczywiście lepiej dodawać ludzi, którzy ten klucz, który ty aktualnie chcesz pójść, mają chociaż ten poziom niżej lub ten, który ty masz, ale overtime.
No i chyba ten temat mamy zamknięty, czyli sposób zapraszania. W skrócie, ludzie nie ufają innym ludziom, żeby dodawać ich do party, właśnie posiadając mniejszy, mniejszy poziom danego dunga zrobiony już w czasie. Następne, co też uważam, że jest błędem, ale tutaj dosłownie rozwinę to pokrótce, bo zaraz będę to rozwijać dłużej, czyli to są kary za wychodzenie z kluczy, a właściwie ich brak, bo tutaj też co zauważyłem, i to jest naprawdę, można nazwać to plagą, nie widziałem, żeby coś takiego miało miejsce wcześniej, czyli ludzie bardzo szybko wychodzą z kluczy. Często po jednym wipe'ie na samym początku dunga już jest wychodzone z klucza, co uważam, że też jest bezsensowne, bo jest masa takich dungów, które bardzo wybaczają błędy i pomimo, że możesz się zwipić nawet trzy cztery razy i tak jest, jesteś w stanie dokończyć ten klucz. Także to też jest bardzo duży błąd. I tym sposobem chciałbym przejść do takich moich propozycji kar, które sobie gdzieś tam wymyśliłem. Oczywiście niektóre nie są stricte przeze mnie wymyślone, tylko gdzieś tam również o nich słyszałem na innych materiałach. I jest to chociażby minusowe Rio. O tym zauważyłem, że mówi się dość często. Czyli w skrócie powinno zostać wprowadzone coś takiego, że za wychodzenie z kluczy będzie odejmowana jakaś tam ustalona ilość Rio. Tak samo za klucze spalone też uważam, że powinno być, chociaż od tych wyższych kluczy, powinno być coś takiego jak ujemne Rio. Oczywiście nie tak drastyczne jak to za wychodzenie z klucza, ale no jednak fajnie by było, żeby coś takiego było, bo jednak byłaby ta większa motywacja, żeby rzeczywiście skupić się na tych kluczach i poznać mechaniki, bo o tym też nie wspomniałem, ale jest to też często spotykane, że ludzie, pomimo że mają dość pokaźne Rio wbite, bardzo często nie znają mechanik. I nie wiem, czym jest spowodowane to, że takie Rio mają wbite, czy byli przebustowani, czy po prostu gwiazdy na niebie się tak ułożyły, że udało im się to wbić, no ale to też jest często spotykane, że ludzie po prostu nie ogarniają prostych mechanik. Następne, co sobie wypisałem, to kary czasowe, czyli po prostu coś takiego, jak mamy często na tych zwykłych dangach, że wychodzimy i po prostu przez tam pół godzinki czy ileś nie możemy się zapisać na klucz. Jest to dość taka lightowa kara, ale zawsze coś, zwłaszcza jeśli ktoś lubi puszować, to taka kara zmotywuje go do tego, żeby jednak z danego klucza nie wychodzić, tylko no dać szansę. I co też sobie wypisałem, nie wiem, czy chyba o tym nigdzie nie słuchałem, ale mam to sobie zapisane, że uważam, że fajne byłoby coś takiego jak nerf zdobywanego Rio na następny klucz, poza tym, że na przykład stracimy właśnie daną ilość yy, punktów za wyjście na przykład z klucza lub no, głównie tyczy się to tego, żeby nie wychodzić z kluczy przed czasem. Także yy, fajne byłoby wprowadzenie nerfa na zdobywaną ilość Rio. Kiedyś coś takiego chyba było w lidze, że za, wychodzie, za wychodzenie z gier dostawało się tam, te M M R-y się psuły i dostawało się mniej punktów za wina i to samo uważam, że mogłoby być tutaj. Czyli gdy powiedzmy za dany klucz dostalibyśmy chociażby, nie wiem, dwadzieścia Rio, to po takim nerfie yy, po takim debuffie na przykład na, nie wiem, trzy cztery klucze, tych, tych Rio dostawałoby się chociażby, nie wiem, dziesięć. Żeby też ludzie mieli motywację do tego, by próbować latać te klucze jednak w czasie, jednak nie wychodzić, a jeśli rzeczywiście widać, że, że danego klucza nie da się zrobić, to uważam, że można by było wprowadzić coś takiego i to jest taka też moja propozycja, nigdzie się z nią nie spotkałem, żeby wprowadzić przycisk czy tam komendę takiego surrendera, czyli po prostu ktoś to wpisuje, wyświetla nam się coś takiego jak ready check i jeśli powiedzmy na pięć osób cztery to zatwierdzą, no to automatycznie party zostaje rozwiązane bez żadnych tam większych kar, poza tym, że klucz będzie o jeden poziom niżej. Uważam, że to też by było spoko i nie wprowadzałoby takich niepotrzebnych spin w party, bo często jest tak, że ludzie po tym jak ktoś wyjdzie, zaczynają się wyzywać, zaczynają się blokować i tak dalej, a tutaj po prostu jasno wiedzielibyśmy, kto jest za tym, żeby dany klucz sobie odpuścić. I myślę, że możemy sobie przejść do propozycji, jakie ja sobie gdzieś tu rozpisałem, jeśli chodzi o nagrody za klucze, bo wiadomo, że nie ma co tylko się karać. Yy, warto byłoby też właśnie motywować się jakimiś tam nagrodami. I ja tu rozpisałem sobie coś takiego jak chociażby yy, dodatkowe Rio za Win Strike'a, czyli powiedzmy za zrobienie trzech kluczy pod rząd w czasie dostawałoby się jakiś tam mnożnik. Wiadomo, że nie mógłby być przesadzony, tylko taki jakiś tam kosmetyczny, nazwijmy to tak, mnożnik dodatkowych punktów Rio. No ale wiadomo, że nad tym też by trzeba było bardziej posiedzieć i yy, przekminić to, jakie to musiałyby być wartości, żeby też nie było tak, że ludzie po tygodniu czy dwóch będą latali z yy, jakąś tam chorą ilością tych, tego skora. Następne, co też pomyślałem, że mogłoby być, nie wiem, czy to za Winstrike'a, czy po prostu jakoś tam losowo na dangach, czyli za, za, za skończenie danego danga, yy, pojawiałaby się taka, powiedzmy to, nagroda w postaci losowania. Na przykład byłyby trzy zakryte karty, ty miałbyś możliwość wybrania sobie jednej z nich i w zależności co tam by się wylosowało, jakie w ogóle byłyby tam nagrody dodane, mogłoby to by być coś takiego jak jakiś dodatkowy item, tylko typowy na przykład pod twoją klasę, nawet jakieś bisówki, oczywiście nie na poziomie myth, tylko jakiś tam hero czy coś takiego, lub chociażby jakieś enchanty na bronie, może jakieś bonusy kosmetyczne, takie totalne dodatki, które nie będą diametralnie wpływać na gameplay, ale mogą motywować ludzi do tego, żeby rzeczywiście te klucze kończyć, bo no nie oszukujmy się, za zrobienie teraz klucza mamy jedyną szansę na jakiś tam czasem item, który często jest nam totalnie niepotrzebny, no i jakąś śmieszną ilość golda, a wiadomo, że to też ludzi jakoś tam nie motywuje, a nawet gdyby tego golda można było dostać trochę więcej w postaci chociażby paru tysięcy, to już będzie jakiś tam korzystny wpływ wywoływać na ludzi. Następne, co sobie rozpisałem, zapisałem, to odznaka zaufanego gracza. To jest taka nazwa, powiedzmy to robocza, ale chodzi tu o to, że na przykład jeśli jesteśmy osobą, która nie wychodzi z kluczy, stara się je robić do końca z lepszym bądź gorszym skutkiem, to zyskujemy na przykład przy zapisywaniu się na klucz, tak jak jest na przykład Już tu pokazuję, no, nawet powiedzmy jest tutaj nasza rola i tak dalej. To byłaby jakaś ikonka oznaczająca to, że jesteśmy graczem zaufanym, czyli taką osobą, która nie wychodzi z kluczy i tak dalej, bo zauważyłem, że ludzie też bardzo często, nie chodzi o to, że akurat na to zwracają uwagę, no bo no nie mamy czegoś takiego w grze, ale może by to miało też lepszy wpływ na to, jeśli grasz postacią over meta, tak nazwijmy to, że częściej by cię brali, bo jednak widzieliby, że, po, że masz i duże Rio, a przy okazji mm, no robisz te klucze, nie wychodzisz i tak dalej. Ja sam borykałem się z tym problemem na moim druidzie, nawet w tym dodatku, że przez pierwsze dwa czy trzy tygodnie trwania sezonu druid dostawał co tydzień jakieś buffy, które były na tyle duże, że w ciągu chyba trzech tygodni na swoich skillach healujących otrzymałem około dwudziestu chyba dwóch albo dwudziestu pięciu procent buffa. Pomimo to ludzie dalej nie chcieli mnie brać na klucze, no bo no wiem, że Resto Druid nie cieszy się jakimś dużym zaufaniem przez to, że no to H P często nam tam skacze. A uważam, że taka odznaka mogłaby gdzieś tam pomóc tym, że no jednak jakoś tam ogarniam, skoro te klucze robię w czasie. I następne, o czym pomyślałem, bo ten pomysł nasunął mi się z myślą o Lidze Legend i systemie bodajże tam się nazywało to honorów, czy coś takiego, tego co rozdajemy na koniec meczu po, po zwycięstwie, czy tam po porażce swoim teammateom. No i tutaj też moglibyśmy to, to wprowadzić, coś podobnego, oczywiście nie jeden do jeden. I tak samo jak w lidze są za to rozdawane nagrody bodajże na koniec sezonu, tak tutaj też można by było robić coś takiego, że głosowalibyśmy sobie na naszych teammateów po meczu, rozdawali jakieś tam odpowiednie dla nich, yy, nie wiem, czy to tytuły, czy coś takiego. I summa summarum oni by to sobie gdzieś tam zbierali, wszyscy byśmy sobie to gdzieś tam zbierali, a na koniec można by było sobie z tego otrzymywać jakieś tam nagrody, w zależności jak wysoki poziom danego poziomu przyjaznego gracza byśmy wbili. No i z takich głównych rzeczy, które miałem sobie rozpisane, to w sumie tyle. Mam nadzieję, że będzie to miało jakieś tam ręce i nogi. Jest to taki materiał nagrany na, tak jak mówiłem na początku, na one shota, bez żadnych tam przebitek i tak dalej, ale jeśli, jeśli będziecie uważać, że taki format może się przyjąć, to dajcie mi znać, o czym można byłoby jeszcze pogadać, czy w ogóle nagrywać takie materiały w postaci właśnie takiej pogadankowej, czy może zrobić coś takiego, że jednak usiąść do tego na tyle, żeby przygotować jeszcze jakieś wizualizację tego, o czym mówię. Wiadomo, że trochę taki film by dłużej powstawał, sam okres ten montażu by trwał dłużej, ale no jeśli trafiłoby to do szerszego grona, to jestem jak najbardziej za. A póki co, no uważam, że taki format, powiedzmy to krótkich podcastów też nie byłby zły. Zwłaszcza, że często no jednak grając w Wowika słuchamy sobie czegoś tam w tle. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Dodatkowo prosiłbym o informację zwrotną, jeśli już dotrwałeś do tego momentu.
Jak cała jakość dźwięku, bo no nie ukrywam, dawno nie nagrywałem i nie wiem, czy tutaj nic się nie poprzestawiało w O B S-ie i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. I poza tym, co? Chciałbym zaprosić na streamki na Twitcha. Gdzieś tutaj się wyświetli nazwa kanału, dodatkowo w opisie będzie link, bo staram się streamować dość regularnie, a poza tym no kusi mnie, żeby coś tam ruszyć tego YouTube'a, także jeśli macie jakieś pomysły na kolejne filmy, to też z chęcią je przygarnę. Z takich moich, które mam zapisane, no to chociażby opis mojego U I z addonami, których używam. Yy, myślę, że to mogło być ciekawe. Dodatkowo zapraszam na Discorda. No i myślę, że to tyle. Co tak naprawdę co chciałem, to powiedziałem. Jeśli o czymś zapomniałem, to dodam to w komentarzu jakimś tam przypiętym. I czekam na wasze komentarze, wasze opinie i jakieś tam propozycje. Także ja dziękuję za odsłuchanie tego krótkiego wywodu i do następnego. Siema.